Dzień dobry, cześć, jestem Mateusz.
Cześć! A ja jestem Karolina.
Postanowiliśmy, że raz w roku będziemy nagrywać film dla nowych, jak i stałych widzów, film oprowadzający po naszej chacie. A po co?
Żeby zobaczyć, jaki jest postęp prac remontowych, jak sobie żyjemy, co się zmieniło, co jeszcze trzeba zmienić.
Dokładnie. I tak, żeby nowe osoby, które są na kanale, też wiedziały, o co w tym wszystkim chodzi. Dom, który za nami stoi, był własnością kiedyś moich dziadków. Postanowiliśmy 3 lata temu z Karoliną wspólnie, że go uratujemy własnymi siłami.
Staramy się też pokazać, że można żyć troszkę inaczej, że nie wszystko jest od razu, że wchodzimy jakby do gotowego domu, gdzie wszystko jest zaprojektowane i idealne, tylko po prostu tutaj uczymy się dużo cierpliwości, czekamy na różne rzeczy, na początku nie mieliśmy nawet wody, więc wszystko pomału, pomału, tak jakby własnymi siłami, bez po prostu użycia też jakichś pożyczek czy kredytów.
Tak. Dokładnie. I chcemy pokazać też, że da się w ten sposób. Nie trzeba mieć wszystkiego od razu. Jak jesteście ciekawi, jak to wyglądało rok temu, to właśnie w prawym górnym rogu wyświetla Wam się film do zeszłorocznej edycji oprowadzania po chacie. Nie przedłużając, zapraszamy Was do naszej chałupy. Żona chciała, żebym to powiedział. <laughs> Wchodząc do domu, po prawej stronie mamy kotłownię. Jeszcze nie jest dokończona, ale już jest pospinana. Mamy ciepłą wodę, grzejniki, no i jest kocioł gazowy. Tutaj jeszcze musi być ścianka, no i tutaj będą drzwi. Na razie, wiecie, to jest taka graciarnia, trzymamy tutaj wodę, trzymam tutaj kompresor, ponieważ jeszcze nie mam warsztatu ogrzewanego, więc część sprzętu, która może ulec zamarznięciu lub uszkodzeniu poprzez mróz, muszę trzymać w domu. Ale widzicie, że już po roku czasu są jakieś postępy. W tym momencie najgorszą częścią domu niestety jest przedpokój, ale już w następnych tygodniach biorę się za niego. Muszę docieplić tą ścianę i ją zabudować deską. No i oczywiście skończyć tutaj też te bale. No i tutaj zrobić szafę zabudowaną. To będzie szafa na całą szerokość, całą długość. No i też będę musiał ją zabudować. Nie wiem jak szafę, ale na pewno docieplę i zabuduję tutaj tą stronę. Przedpokój, jak to przedpokój, trzyma się kurtki, trzyma się buty, jakieś tam szpargałki. I tak wygląda na ten moment.
Mateusz opowiedział Wam trochę o przedpokoju, a teraz jesteśmy w salonie. Moim zdaniem chyba najładniejsze miejsce na razie w naszym domu, bo już jest prawie skończony, wydaje mi się. Tutaj jest ściana, na której Mateusz robił deski i ocieplenie i wygląda chyba najlepiej. Jest sofa, mamy drewniane nowe okna. Na razie mamy stolik, który jeszcze jest stary, ale na razie nie mamy innego. Mamy fotel, drugi stolik dla dzieci. Za mną jest huśtawka. To jest wersja dla dorosłych, ale mamy też wersję dla dzieci. Mateusz zamontował tutaj haki. Można ją odpinać, jeśli chcemy. Jest dużo przestrzeni, można się huśtać na cały pokój.
Może zaprezentujesz?
No pewnie.
Chociaż najbardziej lubi chyba Pola się huśtać. A Miłosz robi różne te wygibańce na huśtawce. Uwaga, Pola! Trochę się cykam. <laughs> Trochę się chyba obniżyła niż wcześniej.
No naciągnęły się sznurki.
No. <laughs>
No bo ją teraz tak zamontowałem że jest niżej.
Fajnie. A to już mówisz, że można siedzieć i rozmawiać.
Tak.
<laughs>
I dyskutować tutaj na kanapie.
Dokładnie. No dobrze, dalej. Co mamy dalej? Dalej mamy...
Polunie. Cześć Poluniu, przywitaj się.
Pola bardzo chciała na huśtawkę.
Cześć.
To za chwilkę, dobrze?
Tak, chciałaś na huśtawkę? To za chwilkę skończymy nagrywać i będziemy się huśtać, dobrze?
Ok? Idź po chrupka, mniam, mniam.
Gdzie masz szupeczka? Dobrze.
W ogóle nie wiem, na pewno już widzicie, że jest, albo zaraz zobaczycie, że jest dużo kwiatów, zielonych roślin. Bardzo lubię, bo wydaje mi się, że nadaje takie ciepło mieszkaniu. No i po prostu lubię też rośliny. I jak właśnie jest taka pora zimowa, jesienna, no to dodają no takiego ciepła, przytulności. No i też mam przynajmniej co robić, bo je podlewam i tak dalej. Tutaj jest stara komoda w ogóle z Ikei, którą Mateusz odnawiał, jest w jednym z filmów.
Razem z wami przecież.
Dokładnie. Jest też ładny obraz, który malował Miłosz i tak mi się podobał, że
Możesz go pokazać. Miłosz robi nam tutaj dzieła sztuki do chaty.
Dokładnie. Wcześniej wisiał na ścianie, ale na razie jeszcze nie mamy haczyków, bo Mateusz malował ścianę i dopiero jest czysta ściana bez haczyków. Tutaj mamy stół, przy którym jemy. Jest to nasza jadalnia.
Jest to stół, który tutaj od zawsze był w zasadzie i my go odrestaurowaliśmy.
Tak.
Tak aby był na razie. Myślę, że tej zimy zostanie tutaj te stoły, te krzesła, to wszystko maksymalnie odnowione razem z tapicerką, ale na ten moment nam dzielnie służy już długo, no z rok czasu.
Tymczasowo. Ten stół?
No.
Ten stół to jak my tutaj w ogóle byliśmy pierwszy raz.
Tak, ale po odnowieniu.
Aha, po odnowieniu, tak, z rok. Ale to jest właśnie ciekawe, mogę powiedzieć o tym, że to był jedyny stół, który tutaj był w domu, w kuchni.
Mhm. Mhm.
Ja na nim robiłam wszystko, gotowałam, kroiłam, potem służył Mateuszowi za to, żeby tam były narzędzia, także on tutaj po prostu już wszystko przeszedł.
Tak. Od początku remontu.
Dokładnie. I na razie jest ok, ale wydaje mi się, że niedługo będzie już za mały, jakby dzieci będą jadły też przy stole, bo na razie tam Pola w foteliku i tak dalej, no to będzie trochę mały, lub jak są goście, no to też nie jest jakoś taki duży, ale na razie wystarcza.
Mhm. Może coś powiesz o suficie, którego nie ma?
Aha, no to nade mną, jak widzicie, jest przestrzeń, dużo przestrzeni, ponieważ Mateusz ściągał sufit i będzie otwarta przestrzeń. Na razie jest tam folia, która nie wygląda może za dobrze, bo jest srebrna, My się już przyzwyczailiśmy, <laughs> ale będą tam cieniutkie deseczki. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa.
Boazeria taka.
Boazeria, dokładnie.
A ta folia jest dlatego, że to jest folia paroizolacyjna, aby w wełnę nam wilgoć nie wchodziła. A trójkącik, co będzie z trójkątem?
Na trójkącie będzie moje marzenie, <laughs> ponieważ będzie wielkie okno. A marzenie dlatego, ponieważ u nas w mieszkaniu, w domu nie jest za jasno, szczególnie jesienią i zimą, ponieważ mimo wszystko te okna są małe.
Mhm. Choć mamy trzy okna na każdej ze stron, ale
Chociaż mamy trzy okna, ale jest nisko i po prostu nie wpada tutaj dużo światła, więc tutaj po prostu będzie jakby pół ściany w oknie.
tak.
Myślę, że to bardzo dużo zrobi. Możesz pokazać Polunie.
I je chrupeczki, tak?
Tutaj mamy piec, jest jeszcze ciepły, ponieważ codziennie rano przeważnie Mateusz rozpala w nim i nagrzewa go do maksimum możliwości. I teraz mamy około godziny 15 i jeszcze jest ciepły. No, więc jest integralną częścią domu, głównie jesienią i zimą, bo latem z ozdobą.
Tak. I fajnie słychać, jak tutaj sobie siedzimy i nam tutaj ładnie strzela.
Super, jest to klimat, no.
Wspaniałe trzaski.
Tak. Mateusz w przyszłości chciałby zrobić z niego półotwarty, nie wiem, jak się profesjonalnie nazywa, żeby po prostu będzie tutaj widać, jak się pali.
Mhm. Znaczy chciałbym go przebudować. Mhm, dokładnie.
Mateusz tutaj miał swoją wizję na ten kawałek ściany, ponieważ ona była tutaj zabudowana, tutaj nie było tej przestrzeni, ale zrobił takie okno, co mi się bardzo podoba, bo zawsze chciałam mieć delikatnie połączoną kuchnię z salonem, ale nie tak na maksa otwartą, bo wtedy przynajmniej nie widać bałaganu takiego, jak się jest w salonie, w kuchni. No i bale będą odkryte, one są już wyczyszczone, chyba jeszcze nie zaolejowane z tego, co się orientuję, ale zostaną w takiej formie jak teraz.
Mhm.
Na razie tutaj pode mną jest taki mały kącik dzieci z książkami, zabawkami. One nie mają dużo zabawek, bo bawią się różnymi innymi elementami <laughs> niż zabawkami, ale na razie jest taki wystarczający, bo lubią być tutaj z nami jakby w salonie, a nie jakby w osobnym pokoju. Salon, czy tam duża izba, jak niektórzy mówią, jest takim...
Jak to się dawniej nazywało.
Tak, duża izba. Jest takim miejscem, gdzie spędzamy najwięcej czasu, ponieważ jak rano dzieci wstają, przychodzą się tu bawić, jemy tu śniadanie, siedzimy razem na kanapie, no może nie oglądamy razem telewizji tutaj, bo nie mamy telewizora, ale czasem obejrzymy sobie jakiś film na laptopie, to też tutaj, czytamy tutaj wspólnie, więc bardzo się też cieszę, że ten salon jest taki duży, bo naprawdę jest tutaj dużo przestrzeni, kiedyś możemy sobie jeszcze inaczej pozmieniać, ale na razie jest, nawet mamy huśtawkę, więc wszystko się zmieści.
I nawet na oknie można sobie siedzieć.
Tak, no właśnie dzieci bardzo lubią też tą część domu, bo jest, jak widzicie, kanapa trochę specjalnie, że dzieci sobie wchodzą na kanapę i na okno i oglądają kury, które są przed domem, albo jak przyjdzie kurier, <laughs> bo jesteśmy ostatnim domem na wsi, więc jakby auta tutaj też nie jeżdżą.
Mhm. Tak. Tak.
No, ale okno dla dzieci też super, frajda.
To tyle z naszego salonu. Teraz zapraszam Was do kuchni. Zacznę od schodów. Schody są tymczasowe na antresole. W przyszłości będą stały po drugiej stronie. Mateusz powiedział, że zrobi je sam.
Znaczy sam, z pomocą pewnie, ale i pójdą w ten sposób i tutaj po skosie do góry będą zabiegowe w prawą stronę.
Dokładnie. Mamy taki plan, że pod schodami może będzie mała lodówka, ale jeszcze nie wiemy do końca, czy się zmieścimy z małą lodówką. Tutaj, jak widzicie, mamy też okno, takie duże, balkonowe, ponieważ niedługo <laughs> będzie taras, więc tutaj przewidzieliśmy po prostu wyjście na taras. Dzięki też temu mamy tutaj więcej światła, bo nie mamy żadnego okna w kuchni. Meble, które widzicie, są używane, zakupione, drewniane od bardzo sympatycznej pani, ale to są meble tymczasowe. Będą nowe. Planujemy remont kuchni około, no już po zimie, <laughs> w przyszłym roku.
Kwietnia, marca, no może w lutym wystartują, nie, w marcu wystartują pierwsze prace, bo muszę zacząć od zerwania tej starej podłogi.
Mhm.
No i to będzie początek. A mamy już projekt kuchni, tak? Gdzieś tam już pokazywaliśmy.
Tak, tak, dokładnie.
No i możesz trochę opisać, co tu, jakie zmiany tu będą.
No dobrze, ale mam stać tutaj cały czas?
No nie wiem, jak uważasz?
Więc jeżeli, jak widzicie, mamy bardzo dużo drzwi tutaj, bo są te tutaj, gdzie stoi Mateusz. Są drzwi do sypialni, do łazienki, również jest okno balkonowe, artystyczna dziura Mateusza, czyli okno, które też trochę przeszkadza w ustawieniu mebli. No i mamy osobę, która po prostu projektuje nam kuchnię, bo już postanowiliśmy, że chyba nie mam aż takich zdolności zaprojektować jakby kuchnię. No i mniej więcej będzie to wyglądało w ten sposób, że z tej strony będzie stała lodówka w zabudowie bodajże. Tutaj będzie szafka z piekarnikiem, jakieś półeczki, ponieważ rezygnujemy z szafek wysoko wiszących. Nie do końca mi się to podoba, będą raczej półki. Z tej strony Będzie zlew, będzie zmywarka, będzie płyta grzewcza, tak to się nazywa? Chyba tak?
Mhm, gazowa.
Gazowa, będzie okap, wszystko będzie troszkę przesunięte. Będzie też zmywarka w końcu. W ogóle jestem po 30 i nigdy nie miałam zmywarki, <laughs> także już się nie mogę doczekać najbardziej chyba tej zmywarki. Piec oczywiście kaflowy, który widzicie, zostaje. Zimą staramy się na nim trochę gotować, jakieś zupy, śniadania. Co, Polciu? Na rączki się nie mogę wziąć. Nie. Masz gumeczkę, trzymaj.
A tam, gdzie stoisz, to co będzie?
Właśnie w tym miejscu, przez to, że mamy niby ogromną kuchnię, ale bardzo mało blatów roboczych, będzie wyspa, przed którą się wzbraniałam, ponieważ uwielbiam przestrzeń taką dużą. No ale niewygodnie mi się w tej kuchni gotuje na ten moment bardzo, więc po prostu tutaj będzie taka mała wyspa, na której będę wszystko kroić, przygotować posiłki, ponieważ tutaj będę gotować, a wyspa będzie stała tutaj. Przejście będzie z jednej strony koło pieca i z drugiej strony tam. Tak jak Mateusz wspomniał, będziemy wymieniać, znaczy Mateusz będzie wymieniał podłogę. Ta podłoga ma około 60 lat, babcia ją kładła przed swoim ślubem, bo impreza ślubna oczywiście była tutaj w domu. Te deski są jeszcze w miarę ok, jeszcze się nie zapadają, nie są spróchniałe, ale postanowiliśmy, że w tym pomieszczeniu będą płytki. Nie wiem, czy z podłogą ogrzewaną, raczej tak, prawda?
Mhm, tak, tutaj planuję podłogówkę.
Dokładnie, więc będą płytki, jeszcze nie mamy jakby koncepcji w jakim kolorze i tak dalej, ale na pewno to przyjdzie też z czasem. Tutaj jak widzicie z tej strony bale są jeszcze niedokończone, ponieważ jest tylko zerwany tynk. Mateusz musi to wszystko jeszcze oczyścić, wyrwać te wszystkie rzeczy, zaolejować. A tynki, które widzicie, na przykład tutaj poddrapaną ścianę i tak dalej, dopiero będą uzupełniane, będzie, to jest lakier, strasznie ciężko to schodzi, bo próbowałam to zmywać.
Mhm. To nie jest lakier, tylko taka farba olejna i muszę ją zdrapać. No i jak widzieliście na ostatnim filmie, jak mam trochę czasu, takich powiedzmy po godzinach, no to biorę szpachelkę, biorę trochę zaprawy tynkarskiej, no i działam tutaj z tymi tynkami pomalutku, krok po kroku.
Tak. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, że kuchnia jest jakby dla mnie najważniejszym elementem do pracy, więc bardzo już mi zależy na tym, żeby ona była i bardzo się cieszę, że będzie.
A co z sufitem?
Aha, sufit. No tak, znowu mamy pomieszczenie, w którym nie ma sufitu i nie będzie.
I nie będzie.
No, dokładnie nie będzie. Aczkolwiek jeszcze sobie rozważamy, czy w przyszłości nie zaadaptujemy troszkę tego piętra, żeby poszerzyć jakby antresolę, ale to zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko w praktyce zda.
Karolina Wam opowiedziała o naszym salonie i o kuchni, a ja Was zapraszam do naszej łazienki. W łazience w zasadzie od roku chyba najwięcej się zmieniło. Zresztą zobaczcie sami.
Jak mogliście zauważyć, w łazience zostały położone płytki, zostały zaszpachlowane regipsy, pouzupełniane. Wyciągnąłem również kable oświetleniowe, które w przyszłości też zrobię. Ściany zostały zagruntowane, pomalowane. Powstała przepiękna umywalka, którą sam własnoręcznie zrobiłem. Film możecie obejrzeć na naszym kanale. No i co tutaj dalej? Zrobiliśmy wannę, wmontowaliśmy wannę, jeszcze muszę ją obudować. Koło wanny jeszcze opłytkuję całość, z jakiejś półki powstaną na to, abyśmy mogli sobie tam trzymać nasze kosmetyki. Muszę też dokończyć instalację elektryczną, znaczy w zasadzie musi to dokończyć elektryk, bo ja akurat tej rzeczy u nas w chacie się nie dotykam. Przed położeniem płytek oczywiście rozłożyłem już wspomniane wcześniej ogrzewanie podłogowe elektryczne i naprawdę super się sprawdza w naszej łazience. Zamontowaliśmy nowy kibelek wolnostojący, no i taką najważniejszą rzeczą, która pozostała, to zamontowanie prysznicu w przyszłości. Prysznic też będzie prysznicem z zabudowanym odpływem płytkowym, także myślę, że uda mi się go też wykonać samemu.
Mateusz pokazał Wam łazienkę, więc teraz ja Wam pokażę mały pokój sypialny. W poprzednim filmie, jak oprowadzaliśmy po domu, do tego pokoju w ogóle Was nie wpuściliśmy, ponieważ dopiero co się wprowadziliśmy i w tym pokoju po prostu pod sam sufit były upchane nasze wszystkie graty, żeby posprzątać po prostu inne pomieszczenia, żeby po prostu było czysto, a tutaj pomału, pomału ogarnialiśmy. Mamy też film z tego, jak sprzątamy w tym pokoju, więc możecie sobie go obejrzeć. No i co tutaj mamy? Tutaj mamy piętrowe łóżko dzieci, ponieważ w zasadzie od niedawna dopiero wyprowadziły się z naszego łóżka i śpią tutaj. Pola śpi na dole, a Miłosz śpi u góry i całkiem fajnie, sprawnie to poszło. No co prawda Pola się czasem jeszcze w nocy budzi, ale i tak daje radę. Z tej strony jest moja wymarzona szafa. <laughs> Może nie jest wymarzona wizualnie, ale jest wymarzona ze względu na to, że już potrzebowaliśmy po prostu dużo miejsca, żeby poukładać nasze ubrania, nasze rzeczy, które po prostu ciągle nie mieściły się do szafek, więc mamy dużą szafę, która wydaje mi się fajnie tu pasuje. Mamy też lustro, mamy łóżko, na którym śpimy. Wszystko, jak widzicie, też jest drewniane. W tym pomieszczeniu mamy sufit, <laughs> ponieważ nad nami jest antresola. W tym pomieszczeniu do dokończenia zostały już tylko tynki na jednej ścianie i pomalowanie ściany, bo ta jedna ściana jest gotowa, bo tutaj jest ocieplenie od wewnętrznej strony. Także pokój jest w zasadzie prawie skończony.
Pomieszczenia po mojej lewej i prawej stronie mamy już załatwione.
Łazienka, pokój sypialniany w tym momencie. A teraz co jest nad nimi? Tak jak Wam wspominaliśmy jakiś czas temu, udało nam się już wstępnie zrobić antresolę. Wprowadziłem się tam, ale jeszcze nie jest wszystko poukładane, także na razie po prostu przenieśliśmy wszystko, co było na dole, niepotrzebne albo czeka na swoją kolej, właśnie na antresolę. No i jak widzicie, zrobiłem drabinkę ze stopniem, który ma dość wysokie położenie, a ze względu na to, żeby Miłosz i Polcia nie wchodziły na tą drabinę, bo jest dość ostra, no i mogłyby sobie zrobić krzywdę. Chodźmy na antresolę. Na antresoli, tak jak widzicie, mam prowizoryczne biuro. Na razie po prostu stawiłem stoliki, zrobiłem sobie tutaj miejsce, gdzie mogę pracować, montować filmy i robić też inne rzeczy. Jest hamak, może Karolina sobie uciec od dzieci i się zrelaksować na hamaczku.
Jeszcze ani razu tego nie zrobiłam.
No bo hamak jest dopiero pierwszy dzień, tak naprawdę. Trzymam tutaj też sprzęt wspomniany wcześniej, który mógłby mi się popsuć ze względu na pogodę panującą w zimie, bo jeszcze nie mam ocieplanego warsztatu. Więc tutaj też trzymam po prostu ten sprzęt. No i tutaj mamy na razie taki strych, gdzie jeszcze gdzieś tam są poupachane pudła, które są jeszcze nierozpakowane po przeprowadzce, lub wiecie, rzeczy na przykład z lata lub z zimy, które tutaj trzymamy. W przyszłości planujemy tutaj oczywiście oszklenie całego tego trójkąta, więc widok będzie niesamowity na całe Pogórze Rożnowskie. No i oczywiście też planujemy tutaj naszą sypialnię z Karoliną, bo na dole, tam gdzie już byliśmy, będzie pokój dla dzieci. Ostatnim przystankiem była antresola.
Jeszcze jest wiele do zrobienia w domu, jak widzieliście, ale małymi krokami do celu.
Tak, idziemy. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się nasza wizja tej chaty.
Jest trochę nowoczesna, na pewno inna niż była kiedyś tutaj.
Tak, ale zachowujemy dużo z poprzedniej chaty i staramy się ją też troszkę odnowić, odświeżyć. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Pamiętajcie o tym, że możecie nas wesprzeć subskrypcją naszego kanału. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Pa!
Pa!